Witamy na WG Roztocze. Organizatorzy Helena i Adam Braszko. Jak w każdą niedzielę, zazwyczaj jak są loty oddziałowe, nasze gołąbki zażywają kąpieli. Nie ma wtedy oblotów i gołąbeczki fajnie sobie tutaj używają. Mamy piękny teren, różne ptactwo, spokój, ciszę, odgłosy natury. No i tak tu właśnie gołąbki. Jak widzicie, pokazujemy zawsze całość gołębników, niewybranych, tylko w całości. Wszystkie gołębniki staram się Wam pokazywać. No i tak to nasze maluchy i Wasze oczywiście też tutaj sobie używają. Może ich tutaj podejrzymy. Tu czy tu mamy piękny tutaj stropes, który rośnie. Szkoda go nam ściąć, ale gołąbki sobie dają radę z nim. Proszę bardzo, tu. No pokażcie się, maluchy. Tak, na jednych skrzydełkach śpią, leżą sobie. O, skrzydełeczko sobie podniósł, tak, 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 no. Woda brudna, bo chodzą sobie wszędzie po trawie, jak są obloty. Praktycznie wszystkie już gołębie są oblatane. Już niedługo będzie spis. Wszystko na to wskazuje. Już gołąbki powolutku sobie wchodzą przez wloty troszkę z lekkim utrudnieniem, ale dają radę. O, jak się położył. O tak, o tu ich ciasnotka. Tak. Zresztą wszystko macie na codziennie praktycznie z relacji, z każdego gołębnika pokazane. I tutaj też maluchy. Tak. Tu.